Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
Przez żołądek do serca festiwalu. To jedno z najsmaczniejszych wydarzeń festiwalu. Kuchnia Świata Taste of the World. Nasz happening kulinarny, podczas którego artyści z różnych części świata przygotowują samodzielnie typowe dla ich regionu posiłki czy poczęstunek regionalny. Kosztujemy przysmaki między innymi z Korei, z Panamy, z Peru, z Meksyku. Możemy spróbować tej esencji smaku, którą przywieźli do nas artyści z różnych stron świata.
Moment in the crucified, are you washed in the blood of the Lamb?
Witam serdecznie po raz kolejny, dziewiąty na Kuchni Świata w Małopolskiej Szkole Gościnności. W tym roku specjały kuchni meksykańskiej, kuchni kenijskiej, kolumbijskiej, peruwiańskiej, polskiej, węgierskiej, chorwackiej, estońskiej. Zawsze mnie pytacie Państwo, czy mamy jakieś problemy z realizacją zamówień grup na produkty. Mieliśmy jeden, malutki, szczególik z Kenii, pilau masala. Pech chciał, że akurat w tym okresie go nie było. Wszystkie masala były, a pilau nie było. Ale na szczęście restauracja hotelu Dobczyce stworzyła dla nas właśnie pilau masala specjalnie dla Kenii. Przygotowujemy się już od dwóch tygodni. Gotowaliśmy od godziny dwunastej w nocy do godziny w pół do trzeciej, dwie godziny snu i z powrotem w kuchni. Ale warto, mam nadzieję, że będzie smacznie, pysznie i każdy wyjdzie stąd pojedzony i zadowolony.
To jest danie meksykańskie. Najprawdopodobniej jakaś wołowina w sosie pomidorowym na, podane na sucharku. Jest to naprawdę happening, który jest takim punktem obowiązkowym jakby całego festiwalu.
Zdążyłam spróbować chili z U S A, ciasta rabarbarowego ze Estonii i ziemniaczanej sałatki i wszystko jest pyszne. Wybrałam się na Kuchnię Świata, dlatego że obserwuję ten festiwal już od dłuższego czasu i zawsze mi się marzyło, żeby zobaczyć to barwne przedstawienie i przy okazji spróbować czegoś dobrego.
Warto stać w tej kolejce, żeby spróbować potraw z Kenii. Więc wszystko było bardzo, bardzo smaczne.
Pastry of Polish actually is really nice. I didn't believe I know that this kind of food can be here. So a part of that is so amazing that we have the opportunity to share each other our gastronomy. So thank you for this. It's really delicious.
Że jesteśmy tu przyjazdem na krótkim urlopie integracyjnym, więc chcemy podziwiać to wszystko. No i życzyć Państwu naprawdę wszystkiego najlepszego.
Co roku na nich patrzymy, obserwujemy i wspaniale jest. Ten festiwal jest wspaniały, najlepszy. Jak co roku.
Jesteśmy po Kuchni Świata, czyli najbardziej smacznym wydarzeniu Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem, a teraz w trakcie najbardziej spektakularnego wydarzenia, czyli Etnoparady. Blisko piętnaście zespołów z trzynastu państw świata. Blisko czterystu artystów paraduje ulicami miasta, by pokazać, jak piękna jest kultura ludowa i tradycyjna, jak piękny jest folklor i jak wiele radości daje nam to, że możemy spotkać się tu, na Międzynarodowych Małopolskich Spotkaniach z Folklorem. Już za chwilę wejdziemy na rynek, a tam koncerty festiwalowe, prezentacje, spotkania z żywą kulturą, kiermasz rękodzieła oraz etniczne food trucki. Myślenice naprawdę stają się stolicą polskiego folkloru.
When we arrived here, we were like nervous because we don't know what uh, we have to expect, but the streets were crowded, so we feel very okay with the, with the people. I think this event is like a great opportunity to show our culture and our dances to all Polish people, and I think all around the globe. We feel very happy to be here, and so we can show our country to, to you. Pozdrawiam Myślenice.
Me with my group, with Italy, uh, we are honored to represent Italy, represent Sicily and our little town. So I really uh, thank all of the people behind this festival. This uh, kind of festival, this uh, kind of, um, uh, of feelings that I try, I feel here are just something that I will remember.
Słońce już zaszło, ale nie na Międzynarodowych Małopolskich Spotkaniach z Folklorem. Tutaj wciąż bije blask muzyki, śpiewu i tańca. To właśnie bratanki rozświetliły scenę Małopolskich Spotkań z Folklorem. Za nami fantastyczne koncerty festiwalowe wszystkich piętnastu grup, które dzisiaj zaprezentowały się na scenie w sercu folkloru, w sercu myślenickich małopolskich spotkań z folklorem.
Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu. Skaczemy! Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu.